Na dworcu ochrona podjęła interwencję. Osoba bezdomna została poproszona o opuszczenie holu. To osoba znana z żebractwa i nachalnego zachowania wobec podróżnych. Wielokrotne skargi pasażerów wskazywały na brak komfortu podczas oczekiwania na pociąg. Nieprzyjemny zapach oraz woń alkoholu budziły ogólny dyskomfort. Podczas interwencji jedna z podróżnych zaapelowała, by nie wyprowadzać mężczyzny ze względu na niską temperaturę. W rzeczywistości termometry wskazywały siedem stopni Celsjusza na plusie. Warto zaznaczyć, że w polskim prawie nie istnieje tak zwany okres ochronny dla osób bezdomnych, który uniemożliwiałby ich wyproszenie z terenu dworca przez służby. Podróżna, zmieniając zdanie, wezwała straż miejską, przekonana, że mężczyzna chce udać się do ośrodka dla bezdomnych. Tak wcześniej deklarował. Jednak po przybyciu funkcjonariuszy okazało się, że sam zainteresowany odmówił transportu. Straż miejska nie ma podstaw prawnych, by kogokolwiek przymusowo umieścić w schronisku. Ostatecznie ochrona dworca, działając zgodnie z obowiązującym regulaminem, zakończyła interwencję i poprosiła mężczyznę o opuszczenie terenu stacji.
Już było mówione.
Zapraszam, no ja.
Co?
Jak to?
Czy ten pan nie może tutaj zostać?
Nie.
Nie, nie może.
A dlaczego?
Pani może, bo ma tak przebywanie na dworcu, bo robi pod siebie, robi bałagan i spożywa alkohol, tak? Proszę pani, jak chce pani go wziąć, to zaproszę go wziąć do domu ze sobą.
Ośrodki. Są ośrodki, a nie dworzec. Dworzec to jest osobownia.
A może on czeka na pociąg?
Nie, proszę pani.
Tak, donikąd.
Zna pani go? Nie zna go.
Właśnie nie znam, ale widziałam, ale
A my go znamy bardzo dobrze.
My go znamy nie od dzisiaj.
widziałam, jak kolega potraktował tego pana.
Tak?
Wypchnął go z McDonalda.
To był jakiś kolega, to nie nasz kolega. Bo to jest inna firma.
Dobra, yy, mają panowie jakieś papiery, czy, ma, czy ten pan ma zakaz yy, wstępu na dworzec?
No nie ma przebywania na dworcu. Ten pan nie jest od dzisiaj, proszę pani.
Wyjeżdżamy.
Ten pan nie jest od dzisiaj na dworcu.
No ale co to zmienia?
No on co chwilę tu przyjeżdża.
No więc wyrzucicie go na mróz?
To zmienia, że są ośrodki, mają do ośrodków się udawać, a nie przebywać na dworcu.
Są ośrodki.
Dobra, macie panowie telefon do jakiegoś ośrodka, gdzie ten pan mógłby spędzić noc?
Od tego jest straż miejska, nie my.
To jest?
Dobra, no to zadzwońcie panowie na, na straż.
To zadzwońcie po straż. Tłumaczone ma cały czas ten pan, nikt do niego nie dociera.
No ale może trzeba mu pomóc.
On woli swoje.
On woli sobie wypić, o proszę, pamiętajcie.
On woli spożywać alkohol.
Ale jakie wypić? Powiedziałem, wyjeżdżamy stąd, dzwoniono z Ogonia.
No dobra, i gdzie go pa panowie zawieziecie?
No to nie nasz kłopot, gdzie on będzie.
No ale jak pan może coś takiego powiedzieć, że to nie jest pana kłopot i wyrzucić człowieka na mróz?
A kogo? No to niech pani go weźmie ze sobą do domu przyjmie.
Ale ja też czekam na pociąg.
To pani
Nie
Pani
czeka, jest,
mieszkam
czeka na pociąg.
pani jest podróżną.
tu i też nie mogę przebywać na dworcu.
Nie, pani może, bo pani jest podróżną.
No dobrze, więc oczekuję od, pan, od panów jakiejś pomocy.
Pani jest podróżną. Jakiej pomocy?
No to zadzwońcie na tę y, straż y, Miejską i niech się nim zajmą.
Miejsko? Była, była wzywana nieraz i ten pan odmawia. To nie jest to, że on...
Oni nie chcą pomocy.
Oni nie chcą jechać do środka.
No ale nie można go na mróz, bo jest dzisiaj zimno.
Nie ma takiego mrozu, żeby cokolwiek się stało.
On ma mrozu.
No panowie, jak jesteście przybyci dotąd, to nie odczujecie tego, jaki jest mróz. A zobaczcie, co on ma na nogach.
Proszę pani.
No to dlatego powinien być w ośrodku, a nie na dworcu.
No to też właśnie dążę do tego, żebyście panowie zaproponowali mu jakieś...
Ale my już od kilku dni temu panu to tłumaczymy, do niego nie dociera.
I on swoje
To
Nie można go
zdanie.
może...
zawieźć jakoś tam.
No my nie możemy, no co my możemy?
No my nie mamy już takiej możliwości.
No ale macie
No takiego czegoś nie...
A, zgłosi, a,
kontakt.
No my dzwoniliśmy, proszę pani, i była
a panowie zgłosili? A zgłosili.
No.
Straż Miejska z opieki społecznej, byli
No,
Aha, byli.
panie, i pan odmawia zabrania.
no.
Pomocy.
No bo może jak było ciepło, to nie chciał iść, ale teraz jak jest zimno.
Ale no proszę pani, no to, to nie jest tak, że może było ciepło, może nie było ciepło.
No.
Jak ten pan nie chce, to my go siłą nie weźmiemy do tego środka. Ale on tu nie może przyjechać, proszę pani. Jak się pani czuje, jakby się...
Niech się pan zgodzi, bo idą mrózy.
Ja wiem, proszę pani, każdy jest
No,
Proszę pana, niech pan idzie do ośrodka.
człowiekiem, ja też mówię.
no więc o to mi tylko chodzi, żeby...
Tylko to jest, o to jest, to jest to najgorsze, to, że ten pan w ogóle nie chce pomocy. On woli, bo do ośrodka powiem pani tak, do ośrodka on nie pójdzie, z takiego powodu, że tam nie, nie wolno pić.
Nie wolno pić. No, to rozumiem.
A oni to się biją tu po dworcu, jak ryba w wodzie, tak. Podróżni dadzą bułeczkę, drugi dwa złote, trzy. No, jest, proszę, jest tego.
Rowerki, te sprawy.
Mówię, no, no.
Pomijając wszystko, weźmy pod uwagę to, że jest dzisiaj zimno, okej? No to zróbmy coś, żeby mu jakieś ciepłe miejsce.
Tu na ulicy Głogowskiej jest straż miejska. Wystarczy tam się uda
Udam się.
No.
i oni mu pomogą.
No to po co?
No to chodźmy do nich.
No na Głogowskiej jest straż miejska.
No to
A czemu ten pan nie zaprzeczy? Bo mówi dobrze jak jest.
A on tam nie pójdzie.
Mówię, to, to nie jest to, że my go wkurzamy, bo mówię, no.
Pierwszej w nocy. dwadzieścia cztery H jest otwarta straż miejska.
To nie jest pierwszy dzień takie coś.
No bo my nie znamy, wie pan, nam się zrobiło żal człowieka, że został szarpany, wie.
No, my tu jesteśmy, pani co nocy, to znamy tych wszystkich, nie?
Nam się
Jak?
Ja mówię, bo mówię, to jest człowiek, ale mówię, my szliśmy mu pomóc, a ten pan powiedział, że nie chce pomocy.
zrobiło żal, bo my jesteśmy obci.
No mówiliśmy panią.
My czekamy na pociąg, proszę pana.
Ale chodzi o niego.
I dom mamy daleko.
Także to pan muszę.
Tak. Tak słyszymy, ale my czekamy na pociąg, proszę pana, i dom mamy daleko.
Dobra, zawijamy się.
Dalej.
Ale czemu, czemu każdy z Państwa tu na dworcu chce, żeby ten
Nie ma.
No wycofuj się na co.
bezdomny siedział,
My nie chcemy, żeby on na dworcu siedział, tylko chcemy, żeby zapewnić mu
a jak komuś na...
Ale on nie chce.
jakieś ciepłe miejsce.
Ale on nie chce, no jak miałem go na siłę go tam zapchać? Opuszczamy dworzec, do widzenia.
Ale wy stała ekipa zawsze twierdzicie, że miejsca w ośrodku nie ma. Inni jakoś sobie radzą.
Ale możemy się skontaktować z tą strażą miejską?
No to niech pani zadzwoni w internecie, poszuka na straż miejską i...
dziewięć osiem sześć.
No ale panowie nie macie żadnego kontaktu?
dziewięć osiem sześć jest normalny numer dla wszystkich.
Dalej.
Może pani dzwoni.
Jedziemy. Bez dyskusji.
Ja tego pana nie dam prosić.
No proszę pani, pani do tego pani wesoło wejdzie. Do widzenia.
Znowu przemoc?
Nie ma przemocy.
Dobra?
To nie jest przemoc. Proszę, wyjeżdżamy.
Dobra.
Nie jest przemoc.
Okej.
Brać do domu, nakarmić i do wyra własnego wsadzić. A nie mądrzyć się tutaj na dworcu.
Dobrze, proszę pana, bardzo inteligentna.
Ale to nikt pani nie słyszy, bo
Tak jak pani powiedziała, może pani wykonać telefon.
Pani też może zadzwonić.
Ale jak jest bałagan na dworcach, to wtedy wszyscy nagrywają, robią afery. Bo jest bałagan.
No. To ja mówię.
Najlepiej jest wystawić za drzwi.
Policja był ostatni raz. I tylko uświadamiam panią, jeżeli ten filmik trafi do internetu, ma pani założoną sprawę na dzień dobry. Ja tylko panią uświadamiam. Tylko mówię, jeżeli ten filmik trafi do internetu, automatycznie ma pani założoną sprawę.
gdyby nie ochrona, wie pani, co się dwa lata temu tu działo? Ludzie się bali przechodzić przez dworzec, tyle było penerstwa i w ogóle.
Ale pamiętaj, ludzie tak mają, jeżeli chodzi o dworzec.
Tylko że ludzie w jedną... Tak.
Jeżeli to człowiek przebywał na klatce schodowej, komuś przed posesją, to od razu by z automatu przegonili.
Ale ludzie nie rozumieją, ludzie tylko w jedną stronę działają.
Dzień dobry, mam taką sprawę. Jestem w Poznaniu na dworcu i chodzi mi o y, pana na wózku, który zostaje wyrzucony na zimno przez y, panów z ochrony. Czy mogłabym zwrócić się o pomoc?